Jesteśmy? Jesteśmy. Cześć, cześć. A więc nie rezygnuj od razu z kobiety, przy której nie poczułeś strzały Amora. Przejdziemy sobie dzisiaj przez właśnie ten cały proces, dlaczego nie warto rezygnować z kobiety, przy której od razu nie poczułeś tego czegoś i dlaczego warto zawsze dać drugą szansę jej, sobie, tej waszej relacji i dlaczego to dobrze, że nie poczułeś przy niej tej strzały Amora, czyli że od razu nie poczułeś, że ło, to jest ta laska, z którą chcę, nie wiem, się dalej spotykać, nie? Że, no właśnie. I kim ja w ogóle jestem dla osób, które mnie nie znają, jeśli jesteś tutaj pierwszy raz, witam Ciebie serdecznie. Tom Gac z tej strony, trener relacji damsko-męskich. Od 6 lat pomagam mężczyznom w ich relacjach z kobietami. Przez ten czas pomogłem ponad 400 mężczyznom. Sam stworzyłem kilkanaście małżeństw dla moich podopiecznych. Sam zaczynałem od kompletnego zera. Dzisiaj jest totalnie inaczej. To, na czym ja się skupiam, to się skupiam głównie na psychice kobiet, żebyś Ty zrozumiał psychikę kobiet, bo jeśli Ty zrozumiesz psychikę kobiet, jak kobieta myśli, funkcjonuje, to Ty dokładnie wiesz, jak kobieta myśli w kontekście relacji damsko-męskiej i za jakie sznurki pociągnąć, a jakich lepiej nie ruszać, żeby od kobiety dostać to, co chcesz. Więc sobie lecimy do tematu. Ja sobie się zmniejszę i sobie zaczynamy z tematem. Nie rezygnuj od razu z kobiety, przy której nie poczułeś strzały Amora. Dokładnie o tym mówiliśmy sobie na moim ostatnim szkoleniu grupowym dla moich podopiecznych z mojego programu mentoringowego. Zawsze takie sobie spotkania raz w tygodniu na żywo robimy. Ja robię przez 20 minut szkolenie, potem każdy, kto ma ochotę, się wypowiada, podnosi taką właśnie łapkę do góry. No i wypowiadamy się, dzielimy się wspólnymi to, co nam wyszło, to, co nam nie wyszło. No i naprawdę jest fajna atmosfera, można dużo wniosków wyciągnąć i dużo można się nauczyć od innych chłopaków, można uniknąć masy błędów, nie? Więc, no i dlatego właśnie chciałem poruszyć taki temat. Więc nie rezygnuj od razu z kobiety, przy której nie poczułeś strzały Amora. Daj sobie czas z jedną kobietą. Jest to bardzo ważne, tak, żebyś dał sobie więcej troszeczkę czasu z kobietą, która od razu Ci się tak nie spodobała. Bo ogólnie nagrałem taki zajebisty filmik, bardzo Ci polecam, dlaczego nie umiem poznać wartościowej kobiety, nie? Obejrzyj sobie go, tak wygląda miniaturka, tak wygląda tytuł, bardzo Ci go naprawdę polecam, świetny film. W nim to właśnie tłumaczę, więc ten film będzie takim troszkę czy rozwinięciem, bardziej bym powiedział dodatkowym materiałem właśnie do tego, nie? Czyli chodzi o to, że Ty musisz dać czas tej jednej kobiecie, czy sobie, czy Wam, waszej relacji, bo może ta relacja się rozwinie, nie? I bardzo często faceci, jak spotykają się z daną kobietą, na przykład poszli na jedną randkę albo cokolwiek, nie? No to na przykład myślą, to nie to, fajna jest, ale nie, ja tego nie czuję. I rezygnują od razu z tej kobiety, nie? A ta kobieta na przykład była też nimi wstępnie w jakiś sposób zainteresowana. Też nie że totalnie zainteresowana, ale wstępnie zainteresowana. I faceci bardzo często od razu rezygnują z kobiety, przy której od razu nie poczuli strzały Amora. A to jest błąd, to jest bardzo duży błąd, ponieważ uważam, że ty nie powinieneś rezygnować od razu z kobiety, przy której nie poczułeś strzały Amora, ponieważ wiesz, ty tej kobiety nie znasz. Ty się z tą kobietą spotkałeś raz, ty się z tą kobietą no ty jej nie znasz, ona ciebie nie zna, Więc w perspektywie dłuższego czasu, na drugim, trzecim, czwartym spotkaniu, już nie mówiąc już miesiąca, może okazać się, że wy się świetnie dogadujecie, że wy jesteście naprawdę zajebistym duetem zgranym, nie? Wiesz, nawet się z nią nie przespałeś na pierwszym spotkaniu. Może być sytuacja, że wiesz, w łóżku będziecie tak dopasowani, że głowa mała, nie? Więc warto sobie dać ten czas. Warto przynajmniej próbować doprowadzić właśnie do tego stosunku seksualnego, żeby kobieta i ty, żebyście tego oboje chcieli. Ale nie zrobisz tego, jeśli ty już po pierwszej próbie, po pierwszej myśli, że to nie jest to, że ona ci, że tak powiem, się aż tak nie podoba, to ty się od razu poddasz. No nie zrobisz tego, musisz dać troszkę więcej czasu. Ja ci to właśnie polecam. Nawet, zobacz, nawet może miałeś kiedyś taką sytuację, że nie wiem, w szkole, w pracy, na jakichś studiach, gdziekolwiek, była sytuacja, że była jakaś taka dziewczyna, twoja koleżanka i ty z nią sobie spoko, fajnie rozmawiałeś, ale ona ci się jakoś nie podobała. Ale wraz z upływem czasu, kiedy ją bardziej poznałeś, bardziej ci się ona bardziej ją poznałeś po prostu, ona ci się nagle zaczęła podobać. No dlaczego? No dlatego, że właśnie ją bardziej poznałeś, nie? Że dałeś więcej czasu, samoistnie dałeś więcej czasu, bo na przykład razem, nie wiem, pracujecie, więc samoistnie dałeś ten więcej czasu, samoistnie mogłeś się z nią bardziej poznać. No ale właśnie o to chodzi, tak? Żebyś też na przykład kobiecie, z którą się spotykasz, piszesz i tak dalej, żebyś dał też więcej czasu, a nie rezygnował po pierwszej próbie. Dlaczego w ogóle czymś dobrym jest, że nie poczułeś strzały Amora na początku? Dlatego, że nie popełnisz masy błędów po drodze, tak? Często faceci, jeśli ty od razu poczujesz właśnie tą tak zwaną strzałę Amora u kobiety, no to przy kobiecie to ty zaczniesz popełniać błędy, zaczniesz przeinwestowywać, zaczniesz pokazywać zbyt bardzo, że ona ci się podoba, przez co przeinwestujesz i kobieta będziesz łatwiej, nie będziesz wyzwaniem dla kobiety, będziesz taki sam jak każdy facet, osaczysz ją, będziesz natrętem i kobieta się wycofa. Dlatego też jest bardzo czymś dobrym nie poczuć tej strzały Amora, bo możesz to wykorzystać na swoją korzyść, szczególnie jak masz teraz świadomość z tego filmu. A często jeżeli od razu przy tej kobiecie poczujesz tą strzałę Amora, od razu ci się podoba, idealizujesz jeszcze ją, nie daj Boże, no to wiadomo, że te błędy będziesz popełniał, czego chcemy raczej uniknąć. I chciałbym Ci opowiedzieć moją historię z wieloma dziewczynami, z którymi się spotykałem, czy nawet z moją obecną dziewczyną, z którą jestem. Ja powiem Ci szczerze, że ja też na przykład z obecną dziewczyną, z którą jestem, ja też jak się z nią spotkałem, na przykład na pierwszym spotkaniu byłem, czy tam na drugim, no to ja sobie tak poczułem, kurczę, no fajna jest, ale chyba nie, to chyba nie to. Nie, aż tak mi się chyba nie podoba. Fajnie się z nią spędza czas, ale chyba nie. I też miałem właśnie myśli, że nie. Też miałem myśli, że nie. Ale jednak uznałem, że dam ten czas, dam temu próbę i dałem ten czas. Minął jedno spotkanie, drugie spotkanie, trzecie, wspólna impreza, oczywiście wspólny też seks i tak dalej. No i co? Jestem aktualnie w związku i jest zajebiście, nie? I też miałem wiele razy różnych innych tak sytuacji. Ja bardziej, bardziej też rozwijam ten temat pod tym kątem właśnie w tym filmie, dlatego polecam Ci go obejrzeć, ale miałem wiele też innych takich sytuacji, że często straciłem, znaczy nie wiem, czy straciłem, ale prawdopodobnie tak, nie? Często traciłem fajne relacje z kobietami, bo na przykład odpuściłem po pierwszym albo drugim spotkaniu, bo jednak uznałem, że kobieta no jest fajna, fajnie się nawet z nią spędza czas, ale nie, jakoś jednak nie. I tak dalej, nie? A często też jest sytuacja, że jak ty się spotykasz z tą kobietą i ona się zaczyna bardziej w ciebie wkręcać, to ona zaczyna przy tobie rozkwitać i zaczyna być ładniejsza, atrakcyjniejsza, bardziej się z nią dogadujesz, bo się bardziej poznajecie, ale jeśli zakończysz to po pierwszym czy drugim spotkaniu, no to kobieta się dosyć szybko, znaczy no nie wiesz, co będzie dalej, nie? Dlatego nie warto od razu kończyć tego tak szybko, nie? No i tyle. I też właśnie miałem też sytuację, mimo wszystko inne, że na przykład też jakaś dziewczyna mi się na przykład podczas pierwszego spotkania aż tak nie spodobała, ale nie było aż tak źle i mówię, no dobra, spotkam się z nią jeszcze raz, co mi szkodzi, tak? No i mówię, drugie, trzecie spotkanie i się okazała zajebista dziewczyna, tak? Bo się bardziej z nią poznałem, później się dogadywaliśmy, później seks i nawet jak ta nasza relacja zakończyła się po jakimś miesiącu, dwóch, no to i tak uważam, że to fajnie spędzony czas, fajna relacja, był seks, było fajnie dla niej, dla mnie, fajne randki, fajne spotykania się i tyle, tak? A jeśli bym to zakończył po pierwszym spotkaniu, bo uznałem, że to nie to, no to nic by z tego nie było. I dokładnie to samo przeżył mój podopieczny Karol. Nawet właśnie o tym sobie mówiliśmy na ostatnim szkoleniu grupowym, nie? Bo Karol właśnie to powiedział, że tutaj się właśnie ze mną zgadza, bo on też obecnie ze swoją kobietą, z którą jest już 9 miesięcy w relacji, to on też jak się z nią na początku spotykał, to on miał tak 60% na nie, a 40% na tak, jeśli chodzi o dalsze spotykanie się z nią, nie o związek, o dalsze spotykanie się z nią, nie? W międzyczasie spotykał się też z innymi kobietami, no bo nie wiedział, czy ta kobieta będzie dla niego tą fajną, atrakcyjną, jedyną. Więc spotykał się z innymi, ale spotkał się z nią kolejny raz, kolejny raz, kolejny raz i dzisiaj, wyobraź sobie, są w fajnej relacji, jest między nimi uczucie, są ze sobą 9 miesięcy, mają wiele wyjazdów wspólnych za sobą, ale na początku ona też mu się nie podobała. I to dobrze, bo on dzięki temu nie popełniał błędów. Oczywiście też nie popełniał błędów, bo ja go uczyłem i mówiłem mu, co ma robić, czego ma nie robić. Tak to pewnie by jakieś tam błędy popełnił, no ale po to współpracował Karol i współpracuje dalej ze mną na takich szkoleniach grupowych między innymi, żeby tych błędów nie popełniać, tak? Więc tak to wygląda. Dlatego nie rezygnuj od razu z kobiety, która ci się nie podoba aż tak, nie? Przy której nie poczułeś od razu strzały Amora. No bo wiadomo, jak ci się też laska totalnie nie podoba, no to też nie ma sensu, żebyś robił coś wbrew sobie, ale jeśli ci się aż tak nie podoba, a to warto pociągnąć trochę dalej, spróbować. Drugie, trzecie, czwarte ewentualnie spotkanie. Jeśli po tym czasie dalej nie, to okej, to nie, to nikt cię do tego nie zmusza. Ale jeśli tak, no to dlaczego by nie spróbować? I tak to wygląda. I to, o czym ja Ci w ogóle mówię teraz, to jest dokładnie między innymi wiedza, którą właśnie mówię, tylko tutaj tak mówię bardzo skrótowo, mimo wszystko nie wchodzę w taką psychologię kobiet, no bo nie ma na to po prostu czasu i to jest YouTube. Ale to samo mówię moim podopiecznym. Wywiady z moimi w ogóle podopiecznymi, jak chciałbyś zobaczyć, możesz zobaczyć na moim YouTubie. Na głównej stronie jest właśnie wywiad z Matim, Pawłem, Krzysztofem, Jackiem, Andrzejem. Mam też na stronie, gdzie możesz się zapisać na darmową rozmowę, pierwszą darmową rozmowę, właśnie takie skróty, szybkie, szybkie opinie głosowe moich podopiecznych też możesz sobie zobaczyć. I No i tyle, tak? I wiedz, że moi podopieczni też nie wierzyli, że to, co ja mówię, im na przykład pomoże, bo na przykład już próbowali tyle razy, że im nie wyszło i nie wierzyli, że to im coś pomoże. A jednak dołączyli, spróbowali i im to pomogło i dzisiaj mówię, są fajne efekty, które sam możesz sobie zobaczyć. I jeśli Ty chciałbyś, mój drogi, przyspieszyć swoje rezultaty w relacjach z kobietami, chciałbyś wiedzieć, gdzie dokładnie popełniasz błędy oraz chciałbyś się dowiedzieć, co zrobić, żeby tych błędów nie popełniać, chciałbyś porozmawiać ze mną lub z kimś z mojego zespołu na temat właśnie swojej sytuacji w relacjach z kobietami, zapraszam Cię na pierwszą darmową rozmowę 1 na 1, na której sobie to zobaczymy, tak? No bo jeśli ciągle Ci coś nie wychodzi i nie wiesz dlaczego, mimo tego, że na przykład oglądasz, konsumujesz treści, no to właśnie po to jest taka pierwsza darmowa rozmowa, żeby rozwiać jakieś tam Twoje wątpliwości i zobaczyć, czy jesteśmy w stanie Tobie pomóc, tak? Jeśli sam ciągle próbujesz, nie wychodzi, no to myślę, że warto spróbować, żebyś ciągle tych błędów tych samych nie popełniał. Ok, wszystkie linki przydatne poniżej w opisie pod tym wideo, darmowa rozmowa, tak jak mówię, pierwsza tylko jest darmowa rozmowa, pierwsza no, za darmo. Linki do mojego Instagrama roboczego, prywatnego, na którego podrywam dziewczyny. Też możesz sobie zobaczyć, jak ja to prowadzę. Link do bezpłatnego, fajnego materiału, w którym też pokazuję, jak rozmawiam z dziewczyną przez telefon. Linki do płatnych kursów, jeśli zechcesz mnie wesprzeć. I to tyle. Jeśli materiał Ci się podobał, zapraszam do kciuka w górę, subskrypcja, będzie mi bardzo miło. Dziękuję bardzo, cześć.